Dokończ zdanie, wybierz właściwą odpowiedź spośród podanych. Wartość wyrażenia takiego jest równa. No i co tutaj nam się wydarzyło? Mamy wartość wyrażenia takiego 4 do potęgi drugiej przez 5 minus, a już dam odpowiedź, minus 3 do drugiej. I tak, 4 do potęgi drugiej to jest 16 przez 5 minus 9. I teraz spójrz, wszystkie odpowiedzi są podane w postaci ułamka niewłaściwego, tak? Czyli takiego, gdzie to na górze jest większe od tego, co na dole. I co jest pod kreską? Piąteczka. Więc muszę to 9 zamienić też na taki ułamek. Jak to robię? Piszę kreskę ułamkową, robię 9 razy 5 przez 5, tak, bo to nam się skraca. I mamy 16 minus 5 minus 45 piątych, to się równa minus 29 piątych, tak? I to wszystko. Więc tutaj trzeba patrzeć też na to, jakie są te odpowiedzi. Bo można zrobić zadanie na różne sposoby. Ale no, w zadaniu nam kazali zrobić tak. Dobra, chodź do zadania trzeciego.